Incredible Hulk, czyli tak jak było na nasze tłumaczone, czyli niesamowity Hulk. Niestety tutaj mieliśmy tylko dwa sezony, z czego łącznie wychodzi dwadzieścia jeden odcinków. Może była to krótka animacja, ale zarazem bardzo dużo się w niej działo. Młody naukowiec Bruce Banner, który próbował uratować młodego motocyklistę Ricka, który znalazł się w pobliżu miejsca testowania bomby Gamma. I jak wiadomo, następuje ta legendarna przemiana. I tu ciekawostka, pierw szarego, potem zielonego Hulka. Głównym nemezis przez całą tą serię jest przywódca wraz z swoim przytupasem gargulcem. Głównym motywem przywódcy jest to, że chce posiąść moce Hulka. Generał Ross, który uważa Hulka za ogromne zagrożenie dla państwa i nasyła na niego, gdzie tylko się znajduje, całe wojsko. No i oczywiście przecież Bruce. Bruce kręci z Betty, a generał Ross tego nienawidzi, nie potrafi zaakceptować tej pięknej miłości. Banner oczywiście przez całą fabułę próbuje znaleźć lekarstwo na swoją dolegliwość, no i wiadomo jak to z tym całym superhero shit, napotyka oponentów, innych niż przywódca, takich jak na przykład doktor Doom, który uprowadził jego kuzynkę Jennifer Walters, a biedny Bruce, próbując ją ratować, musiał wykonać transfuzję swojej krwi i w ten sposób mamy She-Hulk. Starcie bestia kontra bestia, czyli Hulk kontra Wendigo. Ogólnie oryginalnie w tym odcinku miał być sprowadzony Wolverine z X-Menów. Abomination, czyli tak zwany w dubbingowej wersji odrażający, a z przyjaciół, czyli innych superbohaterów z Marvela, którzy pojawiają się w tej serii, mamy odcinek z Ghost Riderem, który obwinia i ściga Hulka za zniszczenie miasta. Pinga z Fantastycznej Czwórki, gdzie reszta członków po prostu wyjeżdża na wakacje i krzyżują się ich drogi z Hulkiem, którzy ogólnie tworzą w tym odcinku połączenie mięśniaków, którzy jednocześnie się lubią, rywalizują, kto jest silniejszy, kto lepiej niższy, czy miażdży, oczywiście w komediowej wersji, jeszcze Thor, który próbuje pomóc ogarnąć wirus Gamma. Odcinek, kiedy Dormammu opętał Bruce'a, Doktor Strange i She-Hulk musieli wejść do głowy Bannera, żeby go uratować. W tym odcinku nawet jest fragment, gdzie, gdzie pokazane są marzenia Bannera i z tego, co można wywnioskować, po jednym z tych wyobrażeń to Bruce fantazjuje albo o Spider-Manie, albo o byciu Spider-Manem. Odcinki, które najbardziej polecam wam zobaczyć, to trzyczęściowy Darkness and Light. Dlaczego? Uwaga, tutaj poleci szybki, mocny spoiler dla tych, co nie pamiętają, a sami chcą odświeżyć pamięć, czy ci, którzy nie oglądali, a chcą to poznać. W tych odcinkach w końcu udało się wyleczyć Bannera. Ale w jaki sposób? Betty i Samson pracowali nad komorą, dzięki której jej ukochany Bruce będzie mógł się oddzielić od Hulka. I udało mu się faktycznie, Hulk i Bruce zostali rozdzieleni. Wow, zajebiście. Ale jak się okazuje, nie potrafią żyć bez siebie i powoli zaczynają umierać. Potem były komplikacje, że oczywiście generał Ross, którego tak nienawidził, nagle pragnie go wykorzystać jako siłę zbrojną podczas wojen. Hulk się budzi, jest w czystej furii, chce niszczyć wszystko, co spotka na swojej drodze. Nawet mamy scenę walki pomiędzy Bruce'em i Hulkiem. Wielkim game changerem na zakończenie pierwszego sezonu było, gdy jednak trzeba było znowu połączyć Bannera i Hulka. No i znowu ten generał Ross próbuje wszystko sabotować. Powstrzymać go chce Rick, ale Ross przez przypadek wrzuca go do komory i mamy Ricka w wersji Hulka. Tylko to nie była ta przemiana A-Bomba, którego znamy z komiksów czy z innego serialu animowanego. Ale wtedy to właśnie uwielbiam ten moment. Bruce przemienia się w szarego Hulka, który był uśpiony w Bruce'ie. Ja od zawsze wolałem szarego Hulka w tej serii. Był bardziej, jak to się teraz mówi, Sigma, miał te swoje attitude, był bardziej rozumny, wypowiadał pełne zdania, nie pojedyncze słowa. Betty, Rick, miażdżyć. Napisz mi w komentarzu, czy pamiętasz te odcinki, a ja ci przypnę serduszko.